Mój pies!
No przestań, Ben.
Nie ogarniam. To odtwarzacz D V D bez telewizora?
To odtwarzacz C D. Odtwarza się na nim płyty C D. Ludzie słuchają z nich muzyki. Dźwięk z płyt C D jest przyjemnie ciepły. Nie to co te M P trójki. Nie lubię słuchać ludzkich oddechów.
W tym sklepiku było tyle innych fajnych rzeczy. Muzykę i filmy odpala się na tablecie. Trzeba było coś kupić uniwersalnego. W stylu koszulki inspirowanej automatowymi zapaśnikami sumo z osiemdziesiątego siódmego.
Ben, ta koszulka nikomu się nie podoba. O, chyba się myliłam.
Koszulka!
O, posłuchajmy ścieżki siódmej. To piosenka bandy surferek.
Hej, ty tam! Wracaj tu! O, serio się zatrzymał. <laughs> A dziadek mówi, że krzykiem nic nie osiągniesz. O!
Ho, ho, ho! Miło cię znów widzieć, Tennyson. Podoba się bryka?
Co tam, słabiak?
Kevin i LaGrange? Ej, to moja koszulka!
Raczej moja koszulka. Pieszczoch nie!
A, spokojnie, chłopcze. Ukradniemy jeszcze wiele słodkich futrzaków.
LaGrange? To teraz jesteś złodziejem? Myślałem, że chodziło ci tylko o ściganie.
Ha? Nie mam zamiaru się tłumaczyć z planów. Qu'est-ce que c'est? Brak paliwa? Ciemna materia musi zasilić le super autko, he? Chłoptaśku, dajesz!
Nigdy mi nie rozkazuj, chłopie. Mnie o pomoc najwyżej się prosi.
I to się nazywa prędkość!
Oj, tak łatwo to ty mi nie uciekniesz.
O, wow, darczyńcy przynieśli dużo rzeczy na nasze stoisko. Uh, przynajmniej kilka rzeczy zostało.
<laughs> Poddaj się, Tennyson.
Kła, co się dzieje tam z tyłu?
Kosmito, to ja mam tu pierwszeństwo!
Eee, e, Kevin, nie ujdzie ci to na sucho.
Mam już dość małych kradzieży. Chcę przejść do wyższej ligi. Ej, bank już minęliśmy.
Ho, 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 ho! Zmiana planów, naiwniaczku!
E? Hej, co to ma być? Puszczaj mnie! A, a, świat ucieka.
Eee, jestem dla ciebie tylko źródłem paliwa?
Wiesz, tak, znaczy myślałem, że to jasne, bo cię tak uwięziłem, no i w ogóle.
Ha, ha, ha! Gołąbeczki coś się nie dogadują?
Czyli tym razem wybrałeś pana Szybkiego?
To szybki szybcior!
Ej, nie kradnij moich zbliżeń!
Ty kradłeś rzeczy przez cały dzień!
To jest okej, jeśli robi to mła!
Wypuść mnie!
Dosyć tych wygłupów!
E? Hej, co to? Puszczaj mnie, ty podróbko Francuza!
Ho, ho, jeszcze troszkę! Opór nie ma żadnego sensu. Musisz wykorzystać swoje moce! Bo wiesz, dzięki tobie zrealizuję plan i stanę się sławnym rajdowcem!
Rany, skąd taka obsesja wyścigowa?
Bo tylko tyle mi zostało, odkąd mam zakaz wstępu na szachy błyskawiczne.
He, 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 nerd!
Niezłe! <laughs>
Co? Co on wyprawia?
He, he, szybciorko!
Co? Uważaj, gdzie kopiesz, Słabson!
To auto jedzie za szybko! A skoro Lagrange'a nie zatrzymam, to wyciągnę stąd ciebie!
Ta, pomóż mi się wydostać!
Co? Chcesz, żebym to zrobił?
Ten gość mnie przecież zdradził!
Może poszukaj lepszych przyjaciół! Czemu jeszcze się nie wydostałeś?
Nie mogę! Ta maszyna bardzo mocno mnie trzyma!
Zmień się w czteropiąchę i po sprawie!
A, racja.
Tak, tak, tak! Nareszcie pełny! <laughs> Ha, ha, ha! Czas pobić naziemny rekord prędkości!
LaGrange!
A! Nie, nie dam się tak łatwo zatrzymać!